Witam Państwa. Tematem dzisiejszego naszego spotkania jest mapa Pomorza. Wielka mapa Pomorza, której tytuł należałoby przetłumaczyć na Nowa mapa Najświętszego Księstwa Pomorskiego z dodatkiem genealogii książąt i wizerunkami książąt i najważniejszych miast oraz herbami szlachty. Autorem tej mapy jest Eilhard Lubinus. Kilka słów o autorze. Lubinus nie był kartografem. Był wykształcony w różnych dziedzinach. W momencie, gdy książę pomorski polecił mu wykonanie tej mapy, był wykładowcą na Uniwersytecie w Rostocku. Poetą, filologiem klasycznym, był teologiem, ale również matematykiem. Wiedza matematyczna pozwoliła mu dokonać pomiarów do wykonania tej mapy. Lubinus odbył dwie podróże dwuetapowe, ponieważ Pomorze dzieliło się na dwie części ze stolicami w Szczecinie i w Wołogoszczy, a osią tego obszaru była Odra. By stworzyć tę mapę, najpierw Lubinus przestudiował wszystkie archiwa książęce, poszukując tam informacji, może jakichś szczątkowych zobrazowań kartograficznych. Natomiast w latach tysiąc sześćset dwanaście do tysiąc sześćset trzynaście oraz tysiąc sześćset szesnaście siedemnaście odbył badania terenowe. Początkowo wyruszył w zachodnią część Pomorza. W roku tysiąc sześćset trzynastym z tego Szczecina, które było stolicą, wyruszył w podróż do Słupska i z powrotem, dokonując około tysiąca pomiarów. Jest to pierwsza mapa, która zawiera bardzo dokładny rysunek. Poprzednie mapy zawierały około osiemdziesięciu maksymalnie jednostek osadniczych. Ta mapa zawiera około trzech tysięcy takich obiektów. Nie dotyczy to tylko miejscowości, ponieważ miejscowości jest kilkaset, natomiast dotyczy to również posiadłości zamków, folwarków, owczarni i różnych innych obiektów mniejszych osadniczych. Na mapie przedstawiono także większe kompleksy leśne, z sygnaturą też z opisaniem, jaki drzewostan tam dominuje. Przedstawiono hydrografię tego obszaru. Jest to pierwszy dokładny rysunek z odsypami Odry dolnego jej odcinka. Przedstawiono również elementy rzeźby metodą kopczykową, jeziora, jak również w niewielkim stopniu drogi.
Lubinus został wybrany do tego zadania, ponieważ wykonał szczegółową mapę Rugii, co spodobało się księciu Filipowi drugiemu. I tylko na mapie Rugii są przedstawione dosyć szczegółowo drogi. Mapa zawiera dwa drzewa genealogiczne. Główne drzewo genealogiczne Gryfitów i książąt rugijskich. W prawym dolnym rogu mapy przedstawiono herb Pomorza, składający się herbów głównych rodów szlacheckich oraz główne postacie książąt Pomorza. Wśród nich należy wyróżnić inicjatora mapy Filipa drugiego oraz jego brata Filipa Juliusza, księcia Wołogowskiego. W opisie pozaramkowym umieszczono panoramę głównych miast Pomorza. Główne miasta Księstwa Wołogowskiego zilustrowano po lewej stronie mapy, natomiast główne miasta wschodniej części Pomorza zobrazowano po wschodniej stronie mapy. Na zewnątrz ramki mapy umieszczono herby wszystkich rodów szlacheckich Pomorza, jest ich trzysta pięćdziesiąt siedem. Ciekawostką jest, że nie wszystkie pola herbowe są wypełnione. Wynikało to z tego, że nie wszystkie rody nadesłały do księcia swoje herby. Ważnym elementem tego dzieła związanym z historią jego powstania jest opis. Opis, który rozmieszczono na siedmiu kolumnach. Jest to opis Pomorza, jego historii, jego gospodarki. To, co było celem tego dzieła, to było ukazanie wspaniałości i potęgi Pomorza. I początkowo mapa miała być tylko załącznikiem do historii. Niestety historia powstała tylko częściowo yy, i nie została wydana drukiem. Również autor tej mapy, Eilhard Lubinus, został zobrazowany na niej. Znajduje się on wraz z przyrządami mierniczymi, które wykorzystywał do badań terenowych. Eilhard Lubinus stworzył swoją mapę w latach tysiąc sześćset dziesięć do tysiąc sześćset osiemnaście. Większość autorów jako miejsce wydania podaje Amsterdam, natomiast przypuszcza się, że mapa mogła zostać wydrukowana w okolicach stolicy, w okolicach Szczecina. Pierwsze wydanie powstało tylko w kilkudziesięciu egzemplarzach ze względu na niską jakość papieru z czerpalni w Strudze. Natomiast ciekawostką jest, że drugie wydanie powstało dopiero sto czterdzieści lat później. Przypuszczone miejsce wydania, czyli Amsterdam, związane jest z rytownikiem tej mapy Nicolasem Geikelkenem, który faktycznie działał w Amsterdamie, ale też i w wielu innych miastach. Być może zastanawiają się Państwo, z którego roku pochodzi nasza mapa. Nie wiemy tego dokładnie. Na tych wydaniach znajdują się znaki wodne, różne znaki wodne. O ile rozpoznano y, dwa z nich, o tyle znaki wodne znajdujące się na naszej mapie y, są to litery G W B.
Nie zostały rozszyfrowane. Znaki wonne zwykle y, są insygniami drukarni, która drukuje mapę. Więc możemy przypuszczać, że nasza mapa pochodzi z pierwszego wydania, bądź ewentualnie z drugiego z roku tysiąc siedemset pięćdziesiątego ósmego. Wszystkich Państwa, którzy zostali zainteresowani tą opowieścią i chcieliby poszerzyć wiedzę na temat mapy Wielkiego Księstwa Pomorskiego Lubinusa, odsyłam do chyba najnowszej pozycji, którą wydał Zamek Książąt w Szczecinie, który nabył drugie wydanie tej mapy w postaci mapy ściennej. Wydał taką piękną, ilustrowaną publikację Eilharda Lubinusa Podróż przez Pomorze, która naświetla także historię, życie w czasie, kiedy Lubinus wykonywał swoje pomiary, kiedy żył, szczegóły dotyczące historii ikonograficznej i innych elementów tej mapy.